Siema widzowie, jesteśmy na skateparku, jak możecie zauważyć. Na pewno nie będziemy grać dwa na dwa, po prostu będziemy dzisiaj jeździć i pokażemy wam coś w sekcji drewnianej. Na pewno jest z Arturem. Mieliśmy dzisiaj robić flarki, ja będę robił, a Artur nie może, pokaż piszczelek. Bo Artur jak robił ostatnio, Artur jak ostatnio <laughs> robił beko przez Spina, tu macie filmik, wideo, klip, nie?
Dead.
No to się bardzo rozwalił i bardzo go boli noga i bardzo nie może jeździć. Także...
Tu macie wideo.
<laughs> No. Chłopaki dokończają skuta chyba, czy już skończyliście? Skończyliście? Jaki wynik?
Nie no, nie skończyliśmy.
To nagram, co oni tu robią i przy okazji ktoś nagra mnie, jak też tu jeżdżę, nie? Później pójdziemy tam, na ten quarter i będę tam robił flarki. Pokażę wam, co tam wyszpąciłem dzisiaj, bo jest grubo. I on będzie prowadził kamerę, jak będziesz mówił coś głupiego, ja wstawię Instagrama i cię zhejtują pod klipami.
Tam ja mogę nagrać. Dobra, dobra.
Szama?
Sztama.
Potrzebuję.
Ale drip.
Nawet nie wiem, czy dobrze nagrałem.
Przyjechali.
Policja. Nie, no na policję. Skok nad widzem.
Dobra, robię truje, także uważać.
Ty, ja miałem, ja miałem, ja miałem tutaj dek, nie?
Ja nie wiem, nie wiem, w sumie mogę spróbować, kiedyś zrobiłem, ale jest słabo dosyć.
Ja robiłem, ale stąd tu, nie, stąd tu.
Na flat. I walnąłeś ryjem.
No.
<laughs> Dobra, czekaj, jeszcze raz na skoczę.
Nie no, no.
O!
Nie, bo on myśli, że jak zrobi dwa razy, to jest lepszy.
A jeszcze, jeszcze.
Nie, bo robi trzy.
Dobra, dwa ostatnie triszki przez ten transfer i lecimy na drewno porobić sobie flarki.
E, e. Piotrek. Dobra, przejmuję teraz kamerę.
Nagrywaj mnie.
No i zarąbiś się. Tylko uważaj, mogę cię walnąć.
Przenosimy się na drewno, co?
Da.
Da. Teraz sobie porobimy flarki i coś innego na tym koterku. On jest mały, ale zdradliwy. Fajnie wybija. Czasami można ładnie uderzyć głową o ten beton tu. No. Spróbujemy se od razu flarę heel bar, bo dzisiaj zrobiłem z drugiej próby. Myślisz, że zrobię z pierwszej?
Tak. Nie, nie zrobisz, bo tam pani nie siedzi, a ona zawsze tam siedzi.
Dobra, jedziemy.
Ej, myślałem, że na to wpadnę. Ja w ogóle nie wiem, po co to jest i kto to stworzył. Ale jest. I może
To miało być Rolling i Flybox. Yo!
zrobiłem to dzisiaj trzy razy. Mega fajne, ale trochę straszne, bo ta rampa wybija tak, że jak się łapie heela, to można polecieć na taką idealną flarę, że aż za bardzo i przelecieć. Dwa razy tak dzisiaj zrobiłem.
To teraz tam.
Co?
No flaga Hillbar.
Nie ma opcji. Nie ma szans. Pionę tu zrobię.
To teraz ten, flaga no hander.
O, mogę zaraz spróbować, tylko ten no-hander jest taki.
Dobra, a potem Umbrella Finger.
To pionę pierw spróbuję.
Dobra.
Bo tu dzisiaj opanowałem w miarę. Tylko zaraz skoczę, o!
Dobra. O, światła.
Zaraz skoczę, światła są w końcu. Wow, widać coś.
Wow.
Czasami można ładnie uderzyć głową o ten beton tu.
O mój Boże.
Ej, wypadłem z rampy, stary.
Jacie.
Oła! Ja to czułem podczas roty, bo jak się obracałem, to widziałem, gdzie mniej więcej wyląduję, ale nie sądziłem, że... A, aż tak.
Ale kurde. Jak Dezy dwa K dwadzieścia dwa.
Ła.
Co się stało?
Wypadł z rampy.
Robiłem pionę i wypadłem z rampy, stary. Tam? Tak, tam. No, zaakceptujmy tę próbę. Nie była najlepsza, nie była najgorsza, ale z racji tego, że miałem zrobić, robić sobie flarki dzisiaj, to spróbujemy, spróbujemy sobie zrobić flarkę whip, potem flarkę dwa i flarkę trzy. Zobaczymy, z ilu prób siądzie jaka. Zgaduję, że największy problem będzie z flarą whip. Prawą się przybija żółwika, mordo. Gdzie na?
Trochę go uciąłem.
Teraz zrob, spróbuję flarę cztery i porobimy coś innego, bo nie będę tylko w sumie samych flipów wstawiał.
Nie no, z tej, z tej strony to nie to. O kurde, co się stało.
Splatowałem na kolano.
Opa! Ale się wkleił.
Z racji tego, że odjechane perfekcyjnie, idealnie czysto, przejdziemy do Bri, do Barbri, którego, którego nienawidzę, ale zrobię, bo, bo on mi kazał.
Aha, myślałem, że lubisz.
Dobra, co no, ro-, robił.
Jezu, jak pięknie je!
Dobra, Kapę jeszcze zadał Umbrella i Nord i zrobimy coś fajnego na tych quarterkach. Mega ładnie Kapę nagrywa, jak teraz się se obejrzeliśmy. No i co?
I szczęka ci spadła.
No, szczęka mi spadła, ale to zaraz podniosę. Co, robimy triki dalej.
I Dezy umarła.
A Desi się wywalił i... I no, dobra, to dawaj.
Myślałem, że polecę na dupę najbardziej w życiu chyba. Także wyląduję. Dolecę do bęku na dupie, nie? Zaraz, droga starego do szkoły.
Opa!
Dobra, dawaj.
Trochę za nisko go, trochę za nisko go nagrałem, ale... Jest dobrze, jest git. Jest moc. O Jezus. Biodro złamane.
Chłopier jest taki zabójczy, stary.
No on jest taki...
Sam raz na raz, zro zrobić coś i iść z niego.
Friki. No. Ja. O! O kurde.
Zęby mi wypadły.
Dobra, co ja teraz robiłem? Umbrella Hill Rewind, no to zrobię.
Ja nie widziałem.
Zrobię jeszcze to, co?
Nie widziałem, bo tu światło jest i to tak...
Dobra widzowie, ostatnia próba, zaraz gaszę światła na Gdyni, bo są do dwudziestej drugiej. Jest dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt coś. No i mamy osiem procent w GoPro, więc zaraz kończymy tego vloga.
Dokładnie.
A tu jest mój operator świetny.
A ty jesteś mały. Kurde, lamusie. Pozdrawiam cię.
Dobra, jeszcze jedną zdążę.
Jeszcze jedno, dawaj.
No jeszcze jedna.
Dawaj jeszcze jedno.
U mnie kolana bolą.
Nie no, już.
Było blisko, ale odpuszczamy. Dobra widzowie, wymieniłem GoPro, nie wiem czy widzieliście, wymieniłem baterię. Nie wiem czy widzieliście ostatnią próbę, ale mi nie siadło, już stwierdzam, że nie ma co robić, bo w każdym momencie mogą wyłączyć światła po prostu. No i co, i Kapy chciał jeszcze na koniec zrobić flarkę. No i my mu tą flarkę nagramy, tylko żeby światło w trakcie nie zgasło. Dawaj, bo światło wyłączą! Myślałem, że przekręcisz. Myślałem trochę, że przekręcisz. Zbyt szybko jechałeś i tak agresywnie szarpnąłeś.
No, pa. No, opobri.
Bo to na secie Piotrka jest. O, pobri? Crazy. Nagrywaj. O, o Jezu. No i na komendę. Wyłączyli nam światła widzowie, więc muszę niestety zakończyć vloga, bo nie ma już jak jeździć. Proszę, możecie zobaczyć. No, no i co? Napiszcie w komentarzu, czy vlog wam się podobał. Co możemy zrobić na następnym vlogu. I co by wam się po prostu przyjemnie oglądało, żeby, żeby te vlogi były po prostu coraz lepsze. A i wbijajcie na instagramy chłopaków i oczywiście mój. I zasubskrybujcie kanał. Siema.